Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam jeden prosty trik, dzięki któremu będziecie mieć większe napięcie na bicepsie, większe napięcie na tricepsie. Jeżeli ten filmik Wam się spodoba i chcecie kolejne części właśnie z tej serii, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do oglądania. Żebyście zrozumieli dalsze rozważania, trzeba zapoznać się z podstawami biomechaniki, ale spokojnie postaram Wam się to wytłumaczyć najprościej, jak tylko się da. Otóż w momencie, kiedy robicie ćwiczenie na biceps, czyli uginanie hantlem, robicie to ćwiczenie, to największe napięcie na bicepsie jest w tym właśnie momencie. Dlaczego? Ponieważ teraz mamy najdłuższą dźwignię. Dźwignia to jest nic innego jak punkt przyłożenia siły do ramienia obrotu, czyli właśnie stawu łokciowego. Teraz mamy najdalej hantel od naszego ciała, jak tylko się da, więc w tej pozycji mamy też największe napięcie. Tutaj mamy zerowe napięcie, tutaj ta dźwignia cały czas rośnie, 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 rośnie. Tutaj jest największa i od tego momentu, zobaczcie, hantel już jest bliżej ciała, więc też napięcie spada, ponieważ dźwignia się skraca. Dlatego możemy wykorzystać gumę oporową, żeby mieć pełne napięcie podczas tego ruchu. Bo jak działa guma? W momencie, kiedy robicie trening z gumą oporową, to ona teraz na samym dole daje nam najmniejsze napięcie, bo jest najmniej rozciągnięta i im bardziej ją rozciągamy, tym to napięcie rośnie. Czyli tutaj to napięcie jest nadal spore, mimo tego, że mamy krótszą dźwignię. Dlatego możemy wykorzystać to podczas ćwiczenia z hantlem. Zakładamy gumę oporową i robimy teraz. Tutaj mam najdłuższą dźwignię i tutaj to napięcie nadal jest ogromne, bo guma mi pomaga. Pewnie każdy z Was zna to ćwiczenie, w którym robimy tak zwany triceps kickbacks, czyli łokieć lekko do tyłu i robimy wyprost w stawie łokciowym. Teraz zwróćcie uwagę, że siłą działającą w tym ćwiczeniu jest siła grawitacji, czyli działamy totalnie w dół. Więc fajnie by było, żeby podczas tego ruchu dodać jeszcze siłę, która będzie centralnie przeciwstawna wyprostowi, czyli która działa tam. I właśnie w ten sposób możemy właśnie użyć gumę. Ok, czyli założyliśmy gumę oporową i teraz kolejną siłą działającą przy tym ćwiczeniu będzie właśnie siła centralnie przeciwstawna do tego ruchu. Przy tym ćwiczeniu również należy pamiętać o tym, że tutaj nie ma żadnego ruchu, nie ma żadnego napięcia. Czyli nie ma sensu bujać tutaj. Ruch zaczyna się od kąta dziewięćdziesięciu stopni w tym momencie i tutaj się też kończy. Nie ma sensu robić takiej bujanki, jak to niektórzy robią na tym, na tym ćwiczeniu. Także wystarczy tak. I to ćwiczenie jest zdecydowanie trudniejsze.
Też bardzo ważne jest to, żeby cofnąć lekko łokieć, czyli nie wychodzimy stąd, nie robimy jakiegoś bujania w ten sposób, tylko łokieć jest skierowany do tyłu, przez to rozciągamy jeszcze głowę długą tricepsa i robimy teraz. To by było na tyle. Jeżeli chcecie kolejne ćwiczenia z tej serii, czyli pokażę Wam, jak używać gum oporowych w treningu siłowym, to zostawcie łapkę w górę. Sprawdźcie także mojego e-booka, gdzie jest wszystko, co potrzebujecie do zmiany Waszej sylwetki. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnych materiałach.